Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na kanale Kreatymix. No właśnie, kochani, dzisiaj będziemy otwierać kolejne Mystery Boxy za właśnie 50 zł. Jeden Mystery Box będzie właśnie z różnymi dziwnymi gadżetami, więc kochani, spodziewajcie się różnych takich ciekawych i może troszeczkę dziwnych może przedmiotów. I również, kochani, takie Mystery Box z zabawkami. Ubóstwiam właśnie taki Mystery Box z zabawkami, ponieważ, kochani, wiem dobrze o tym, że fajne są różne ciekawe właśnie rzeczy, gadżety na różne okresy, czy na przykład wakacyjne, czy na przykład jakieś jesienne, czy na przykład gdzieś na zimę, więc kochani, to są takie fajne właśnie Mystery Boxy za około 50 zł. A jeżeli chcecie, żebym mogła zrobić właśnie Mystery Box elektroniką, to kochani, zdobędę 100 subskrybentów, a nawet i więcej, więc jak przekroczy ilość 100 subskrybentów, to wtedy zrobię właśnie taki odcinek. Więc kochani, zachęcajcie wszystkich wokół siebie, swoich właśnie znajomych, przyjaciół, rodzinę. Jeżeli właśnie oglądacie moje odcinki, a nie subskrybujecie, ponieważ naprawdę połowa z Was tego nie subskrybuje, a oglądacie <laughs> moje odcinki, więc kochani, naprawdę warto zasubskrybować i nic Was to nie kosztuje. A my zaczynamy właśnie kolejny odcinek z wielkimi właśnie Mystery Boxami. Chodźcie! Kochani, mam dwa Mystery Boxy już zapakowane w folijkę, ponieważ już chciałam sobie właśnie otworzyć, ale tu akurat mam właśnie Mystery Box za 50 zł z zabawkami i drugie właśnie z dziwnymi gadżetami. Uwierzcie mi, jak ja to otworzyłam, to byłam mega w szoku, więc kochani, razem to będziemy sprawdzać, co w tych Mystery Boxach się właśnie znajduje. No właśnie, kochani, a jeżeli chcecie, żebym mogła zrobić właśnie taki duży, duży Mystery Box z elektroniką o wartości na przykład, nie wiem, 1000 zł, no to kochani, zdobędę jak największą ilość subskrybentów, do 100, ponad 100 subskrybentów, to zrobię z tego właśnie odcinek. A my zaczynamy właśnie troszeczkę takie mniejsze, skromne i mało budżetowe właśnie Mystery Boxy. Dobra, kochani, zaczniemy właśnie od Mystery Boxów z dziwnymi rzeczami, ponieważ akurat mam już w ręku. No i kochani, zobaczymy, co mamy w tych naszych kochanych Mystery Boxach, naszych właśnie gadżetach. Dobra, kochani, Na pierwszy ogień, okej. Kochani, mamy właśnie kabel HDMI. Powiem szczerze, że kabel się przyda, ponieważ do telewizora czy coś, jak się zepsuje właśnie kabel HDMI, to można naprawdę użyć tego drugiego, więc fajne. Przyda mi się na pewno, jeżeli chodzi właśnie o kabel HDMI. No nie wiem, czy to jest taki dla mnie dziwny Mysterbox, ale jakby było taki więcej z elektroniką, no to fajne. Taki kabel HDMI, no bym dała gdzieś około, nie wiem, 7, 8, nawet gdzieś do 10 chyba złotych, więc no na razie mamy jedną rzecz. Dobra, co tu mamy? Szukamy. Okej, dobra. Okej. <laughs> Mamy łopatkę do ciasta. Dobra, kochani. Tak się właśnie prezentuje. Jest w kolorze właśnie zielonym. No i takie, no jest takim dziwacznym gadżetem, ponieważ no powiem wam szczerze, że no nie wiedziałam, że taka łopatka bym dała gdzieś około 5 zł chyba w Ikei, byśmy mogli gdzieś to na pewno kupić. Dobra, kochani, dalej. Okej. Co my tu mamy? To chyba mamy pomadkę. Tak się właśnie prezentuje. Przede wszystkim pomadki. Ale zobaczmy, co tutaj jest w środku. Tak, to jest pomadka. O matko, tu jest w takim kolorze czerwonym. Zobaczcie, są te same? Tak, to są akurat te same pomadki w tym samym kolorze, więc powiem wam szczerze, szału nie ma. Takie zwykłe pomadki to bym dała gdzieś około 20 zł za nie. Więc, ale tym bardziej to są chińskie, to... Ale przyda mi się przynajmniej, ja już mam tyle pomadek, że ja mogę nawet je sprzedać. Więc mega. A właśnie, a propos sprzedaży, to zachęcam właśnie na Vinted, tam są właśnie fajne, ciekawe rzeczy i nowe właśnie z odcinku, więc kochani, warto właśnie wejść na Vinted, a może coś tam wam jeszcze zdecyduję, jakąś niespodziankę, więc kochani, zachęcam. Dobra, <laughs> kolejna rzecz, maseczka do spania. No dobra, kochani, mam tych masek już sporo z tych Myster Boxów. Taką bym dała gdzieś około 10 zł. Dobra, kochani, to mnie najbardziej zaciekawiło. To jest jakiś typowo, nie wiem, peeling glow, coś w tym stylu. Są cztery wersje. Jest taki właśnie w kolorze czarnym i właśnie w kolorze takim brązowo-bordowym gdzieś tak bym dała. I nie wiem, czy to jest właśnie do mycia ciała, ponieważ on jest taki szorstki. Jest taka chyba taki ala gąbka, taki właśnie, jakaś, nie wiem, czy kojarzycie, takie właśnie były gąbki, takie rękawice gąbki, gdzie właśnie się myło właśnie, tylko że one nie były takie szorstkie, tylko takie były bardziej mięciusieńkie, takie właśnie typowo, nie wiem, do poduszki, coś w tym stylu. A to jest takie typowo chyba takie szorstkie, żeby może, nie wiem, wyczyścić, może wyszorować te swoje jakieś tam właśnie zanieczyszczenia, jakieś tam bąble, nie bąble, no może coś w tym stylu, więc daję chyba takie dwie dyszki za dwie pary, więc Słabo, powiem wam szczerze. Okej. To mnie najbardziej zaciekawiło, ponieważ to jest uchwyt do zegarka. Zobaczcie, kochani, tak się właśnie prezentuje. Wystarczy tylko mieć jakiś zegarek i wtedy możecie taki właśnie fajny uchwycik mieć do swoich zegarków. Pięknie to wygląda. To jest właśnie w kolorze takim typowo błękitnym, więc ładny kolorek, jeżeli chodzi właśnie o te uchwyty na zegarek. Polecam. Więc jeżeli chcecie, to wchodźcie właśnie, kochani, na Vinted lub na Allegro. Co my tu mamy? Okej. Mamy zwykłą opaskę, która by była gdzieś około 2-3 zł. I mamy typowy chyba wianek chyba na kolendę. Chyba, żeby się przebrać właśnie. <laughs> Chociaż to tak śmiesznie to wygląda, ale zobaczcie, taka ala koronka, może coś tam na jakąś imprezę czy coś. Dobra, daję taką piąteczkę za takie z tymi piórkami, więc no śmieszne, powiem wam szczerze. Dobra, okej. Zobaczcie, jakie mam karty zajebiste, ale powiem wam szczerze, że to jest po chińsku. Nie, przepraszam, po angielsku. Są po angielsku jakieś karty, chyba karty do gry. Nie wiem, czy kojarzycie, ale takie były karty chyba coś w tym stylu jak Pokémony, czy coś chyba tak. Tak chyba to się właśnie prezentuje, jeżeli chodzi o karty. I to są jakieś karty zombie, jakieś właśnie miecza. Jezus, takie, nie wiem, to jest jakieś magiczne karty, chyba do gry, więc tak się właśnie prezentują. Takie karty mogą być warte, nie wiem, jak ktoś jest kolekcjonerem takich kart, to chyba, no, może być. Dobra, kochani, kolejne elementy. Dobra, tu mam taką piłeczkę ping-pongową. <laughs> Okej. Do tego mamy kaczuszki. Pokażcie. Piszczą? Ten nie piszczy. A nie, coś zapiszczało. Dobra. Chyba tak, zapiszczało. Trochę tak. Tak średnio one się piszczą. O, mam tu jeszcze takie dwa. A ten? O, ten akurat piszczy. I jeszcze jeden. O, zajebiście, mamy trzy kaczuszki do pływania. Zobaczcie, jakie fajne. <laughs> Każdą bym dała chyba za 3 złote, za jedną taką złotóweczkę. Dobra, kolejna, tu mamy taką sprężynkę, taką malutką mini sprężynkę za chyba bym dała 2 złote za nią, wiecie? Więc okej. Kolejna rzecz. Kauczuk, zobaczcie, kochani. Normalnie moje czasy po prostu fajnie wchodzą. A tu jeszcze mam taką czaszką, zobaczcie, jak to się prezentuje. I takie jeszcze oko mamy. Zarąbiste, jeżeli chodzi właśnie taki kauczuk. I kochani, jedna z mocniejszych rzeczy. Jak ja to zobaczyłam, co to jest, to naprawdę byłam w szoku. Ale kochani, nie uwierzycie.
Sobie musicie naprawdę uwierzyć, co to jest. To jest nóż survivalowy, więc kochani, mega mnie to zaszokowało. No nóż jak nóż, nie? Więc w takim Mystery Boxie, no zajebiście, ale powiem szczerze, że trzeba uważać troszeczkę na takie, o właśnie, na ten nóż, jest tak mega pewnie ostry, jak ja widzę zwłaszcza tę końcówkę, ale taki na survival, gdzieś dałabym około 50 zł, jeżeli chodzi o taki właśnie nóż, więc mega zajebiste, jeżeli chodzi właśnie o Mystery Box. No dobra, kochani, jeżeli chodzi o ten Mystery Box, no to daję taką chyba mocną <coughs> czwóreczkę, piąteczkę, gdzieś tak. No mówię, gdyby nie ten nóż, no to słabo by było, ale no powiem wam szczerze, że no niezbyt to ten fajny ten gadżecik i tym bardziej one kosztowały, ja kupiłam niby takich 5 Mystery Boxów i za 50 zł zapłaciłam te wszystkie, więc może te przedmioty są warte, nie wiem, do 50 zł, więc no mówię, taką mocną piąteczkę daję, jeżeli chodzi właśnie o ten Mystery Box. Dobra. Okej, kochani, i mamy kolejny Mystery Box z zabawkami. I uwierzcie mi, to mnie najbardziej zaskoczyło, ponieważ między innymi mam takie, jak można powiedzieć, nie wiem, czy to są do Nerfa, tak, są takie do Nerfa, takie typowe do ładowania, do pistoletów Nerfa właśnie, takie, tak się właśnie, kochani, to wszystko prezentuje. O, mamy takie 4 rodzaje. Mam, kochani, te. Chciałam powiedzieć tamburyna, ale to nie jest chyba tam, to taka grzechotka. Więc zobaczcie, mam taki typowo dla muzyka, więc zajebiste, jeżeli chodzi o Mystery Box. Mamy dwa rodzaje książek i to jest książka Tajemnica Zwierząt i Tajemnica Szkoły Biuro Detektywistycznego Lasego i Mai. Więc zobaczcie, tak się właśnie, kochani, prezentuje. Widzę z tyłu, że one są prawie za 23 zł, jeżeli chodzi właśnie o takie książki mega mocne. No, kochani, kolejny element. No, wiem, że sezon letni się już skończył, ale może ktoś to kupi i to są takie typowe do pływania, do nauki pływania. Jeżeli właśnie ktoś nie umie pływać, jest takie typowe dla dzieci, więc fajne, jeżeli chodzi właśnie na okres letni, a wiem, że już lato się skończyło, a takie właśnie rzeczy nam dali. I kolejna rzecz właśnie, jeżeli chodzi o Taki na letni okres, czyli właśnie mamy taką dmuchaną również też ponton. Tak się właśnie prezentuje. Jest to firma Betfy, więc to jest zajebista, jeżeli chodzi o taką rzecz, ponieważ jest to dobra firma i znana, więc może to się uda mi potem z tego sprzedać. No i kochani, ostatnia, czyli takie właśnie rurka antystresowa. Nie wiem, czy kojarzycie właśnie Fidget Toysy, tam właśnie zrobiłam taki odcinek, więc zachęcam właśnie wejście na ten odcinek. No i to jest właśnie między innymi taką rurkę też posiadam, jeżeli chodzi właśnie o Mystery Box. No i kochani, tak się właśnie prezentuje Mystery Box za 50 zł. Nie było fajne, nie było takie wow, ale powiem szczerze, że na pewno lepsze niż ten z tymi dziwnymi gadżetami, bo są bardziej znane takie właśnie przedmioty, książki, więc takie fajne na prezent dla dziecka czy coś, no to jest fajna niespodzianka, wtedy nic nie wiecie, one po prostu dają wam losowe przedmioty, no i potem wam się przyda na jakiś przyszły rok, na wakacje, na przykład do nerfów. No ale mówię, takie właśnie Mystery Boxy to ja kupuję, żeby właśnie wam pokazać i potem właśnie wiedzieć, czy na tym też zarobię. Taki właśnie ala zakup ciemno. Dobra kochani, jeżeli chodzi o ten Mystery Box, to daję mocną szósteczkę, siódemkę, dobra, dam siódemkę. Jedyny minus taki, że to jest właśnie jeszcze, są przedmioty na okres letni, który niestety się już skończył i to będzie ciężko ze sprzedażą. Tutaj nerwy, może szybko mi się to sprzeda, ze względu na to, że pewnie są fani właśnie takich pistoletów nerfów. No i może książki, no książki też jest ciężko teraz do sprzedaży, może chyba, że to by były lektury, to może by się udało szybko sprzedać. No ja mam wiele rzeczy takich właśnie do szkoły i niestety nadal nie mogę sprzedać, ale no są naprawdę niektóre rzeczy, które na pewno może uda mi się to szybko sprzedać. Jeżeli chodzi o tamten Mystery Box, to na pewno mi się przyda kabel HDMI, ponieważ nie mam kabla HDMI, a wiem, że jak coś się stanie z telewizorem, to mogę sobie po prostu wymienić na inny kabel. Ten nóż był zarąbisty, więc jeżeli chodzi o sprzedaż, to na pewno mi się sprzeda. Pomadki, no nie za bardzo, ponieważ już mam tyle tych pomadek. No i mnie najbardziej zadziwiło mi te takie rękawice do peelingu, więc to mnie najbardziej zadziwiło. I no, a tak to tak no słabo, jeżeli chodzi właśnie takiego Mystery Boxa, więc taki Mystery Box kosztował chyba tylko taka jedna paczka, chyba, nie wiem, 7 zł, coś w tym stylu, więc się nie dziwmy, że takie właśnie są rzeczy. Więc tutaj daję piąteczkę, tutaj daję siódemkę, więc tak, kochani, się prezentuje właśnie Mystery Boxy właśnie z dziwnymi gadżetami i właśnie z zabawkami dla dzieci. Mówiłam Wam właśnie na początku, że to będzie taki troszeczkę dziwny cringe i no troszeczkę wyszło, jeżeli chodzi właśnie o te gadżety. Dobra kochani, mam nadzieję, że taki odcinek szybki Wam się spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał.
Ponieważ naprawdę, jeżeli chcecie, żebym zrobiła mysterbox z elektroniką, to kochani, zdobędę ponad 100 subskrybentów, to wtedy właśnie dla Was zrobię ten wyjątkowy odcinek. Ale nadal możecie oglądać różne fajne, ciekawe właśnie, tematyczne właśnie odcinki i również będzie dużo vlogowych odcinków, może się jeszcze uda z wyjazdów, więc tego, kochani, sobie tylko życzę. No a jeszcze jeden odcinek chyba był z wyjazdu z Puszczykowa, więc jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to kochani zachęcam. A tutaj właśnie będzie kolejny, na pewno vlogowy wyjazd, na pewno gdzieś jesienią, więc kochani, tego Wam nie będę zdradzać, ale chyba zdradzałam chyba w jakimś tam chyba odcinku, ale nie teraz pojechałam, ale pojadę w jakimś innym pewnie dniu, więc kochani, będzie jeszcze dużo wyjątkowy właśnie odcinkowy, vlogowy wyjazd. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki, no i widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia, pa!